Siemaneczko, z tej strony Ogramto i dzisiaj zapraszam Was na premierę Obsidian Flames Elite Trainer Boxa. Ten Charmander po prostu zasługuje na każdego lajka i na każdą subskrypcję na moim kanale. No i dobra, zaczynamy otwarcie tego boxa, ale najpierw zobaczymy sobie, co jest z tyłu. Przede wszystkim 9 boosterków, przekładeczki, koszulki są przepiękne, po prostu zostawię chyba sobie je na pamiątkę, nie będę ich w ogóle ruszał nawet. Energię, kość, jak zwykle, no i wiele, wiele innych. Pudełko też jest naprawdę przecudne. Otwórzmy tego gagatka. Otworzyliśmy go już z folii. Tutaj sobie odłożymy to na bok, chociaż zobaczymy, czy może w środku coś jest jeszcze. Widzę, że graficzki są. Jest i Revavroom, jest Charizard, jest Dragonite, jak i również Tyranitar. Książeczka. Przejrzymy sobie książeczkę najpierw. Tak jak to w standardzie u mnie na kanale. Patrzymy, co jest konkretnego. Szczerze, nie wiem w sumie, czego możemy się spodziewać jeszcze. Nie widziałem wszystkich kart z tego dodatku. Zostawiłem sobie to po prostu tak, żebym przeżywał to razem z wami na filmiku. I patrzymy. Mamy tutaj Toedscruela, Decidueye. Widziałem, że ta karta poleciała właśnie na pre w Puławach. Pewnie widzieliście materiał. Tutaj macie link gdzieś po prostu w prawym górnym rogu. Tutaj Ace Cube, którego mam. Victini z EX-ów. Tutaj mamy Miraidona kolejnego EX-a. Tyranitara elektrycznego. Super karta. Chciałbym trafić, ale z kart jeszcze EX-owych bardzo chciałbym tego Charizarda. Strasznie mi się podoba ta karta. Jest po prostu przekozacka. Idziemy dalej. Tutaj też mamy jakieś EX-y. O, Dragonite jest EX. Też fajnie by było go trafić. No i Illustration Rare. Gloom przepiękny. Ninetales jeszcze piękniejszy. Charizard oczywiście z kart full artowych. Bardzo fajnie widniałby w mojej kolekcji. Tyranitar, Lechonga już mam. Tego Pidgeya mam. Tego Pidgeotto nie mam. Potrzebuję, bo mam też Pidgeota. Kurczę, mało tych kart jest w tym dodatku. Ej, naprawdę jest malutko tych kart. Albo ja coś pominąłem? Nie, jest naprawdę bardzo mało kart w tym dodatku. Wow. Powiem wam, że po Paldea Evolved był naprawdę ogromnym dodatkiem. Tutaj przeskok jest, bo jest naprawdę mało kart. W sumie nie ma jakichś mega konkretnych tych Illustration Rare albo coś w tym stylu. Jedynie co, no to moje serce jak zwykle skrada PJ, Pidgeotto i Pidgeot. Tego Pidgeota jeszcze muszę zgarnąć i tego Pidgeotto również chciałbym zgarnąć. Gitę już mam. Tego Charizarda ewentualnie, no nie? Więc polujemy na Charizarda. Książeczka idzie na bok. Otwieramy boksika. Tu mamy motyw płomienny.
Normalnie aż mi się pali po prostu do tego openingu. I zaczynamy. Tutaj mamy znaczniki oczywiście poparzenia, jak i również otrucia. Widzę, że są przekładeczki jeszcze. Jest tak, Charmander i po drugiej stronie motyw płomienny. Fajnie, ładnie to wygląda. Tutaj mamy jeszcze kostkę energii oczywiście, jak to w każdym Elite Trainer Boxie. I przepiękna, przecudowna promka. To jest najładniejsza promka, jaką widziałem ze wszystkich boxów i tym podobne. Jest po prostu przecudowny ten Charmander. Wow, po prostu aż mi brak słów, no nie? Widziałem go wcześniej po prostu przy zapowiedzi Obsidian Flames, że taka karta będzie. Mogliśmy się spodziewać tego, że ta karta będzie w Elite Trainer Boxie, bo też to było zapowiedziane, ale mając ją w rękach, po prostu coś pięknego. Oczywiście za chwileczkę sobie weźmiemy tą kartę do koszuleczki. Tutaj mamy koszulki z Charmanderem, które są również przepiękne. Powiem wam tak, nie jestem fanem tego dodatku, ale artykuły, które są w Elite Trainer Boxie, po prostu mua, <laughs> przepiękne są po prostu, tak? No i kosteczki. Nic nowego. Kosteczka EX-owa, czerwono-pomarańczowa z motywem tego Charmandera właśnie i tego boxa. No i oczywko boostereczki, których jest aż 9 sztuk. Więc ja posprzątam i za chwileczkę biorę się do openingu. A jeżeli ty nie wiesz, gdzie kupić takiego boksa, jak i również inne produkty z dodatku Obsidian Flames, jak i również 151, zapraszam do wejścia na stronę pokelove.pl. Tam znajdziecie wszystkie produkty z pokemonowej karcianki, jak i również wiele innych produktów, nawet stare dodatki. Boksik na bok już odłożony. Jedyne, co jeszcze chcę zrobić tutaj przed otwarciem boosterków, to zakoszulkować tego Charmandera, bo tak jak mówiłem nieraz, będę się powtarzał za każdym razem, jak będą takie promki, nie lubię trzymać w tych foliach tych kart. Mam wrażenie, że one się niszczą po prostu w tych foliach i tam wolę mieć po prostu te karty, tylko widzicie, troszeczkę jest taka wygięta. W jakimś wilgotnym miejscu leżała paczka po prostu. Takie odnoszę wrażenie. I Charmander w koszuleczce już jest. Odłożymy sobie go tutaj na bok, niech leży i niech patrzy na dropy. A tymczasem bierzemy się za opening. Pierwszy boosterek Revavroom, czy Revaroom? Revavroom, ja mówię, fajnie to brzmi. I otwieramy tego gagatka. Co do Obsidian Flames jeszcze, byłem na pre, tak jak już pewnie widzieliście materiał, w Puławach, w pick-upie. Cudowne miejsce, naprawdę polecam każdemu. Komu się znudziło miejsce, w którym zazwyczaj gra, tam jest taka odskocznia. Dużo dzieci, które grają właśnie w karty Pokémon. To jest piękne po prostu, piękne doświadczenie. Kodzik idzie na bok. Zostawiam sobie kodziki z tego całego openingu. Tutaj energia, która jest elektryczna.
Nie. Stalowa albo metalowa. I pierwszą kartą jest Wiglett, Shuckle, nienawidzę tego Pokemona, Bisharp, Magneton, Malamar, Grumpig, Bellibolt, Clefairy z plasteliny jest pierwszym rewersem i Geta, ja kurczę nie mogę. <laughs> Pierwsza karta, pierwszy boosterek i od razu taki piękny drop. I od razu jeszcze Greedent i nie, <laughs> nie wierzę w to. Tego Greedenta już mam drugiego po prostu, no nie, w swojej kolekcji. Ale ta Gita jest po prostu wow. Po prostu wow. Naprawdę ładny art. Ogólnie nie jestem fanem trenerów. Tak, ta Gita jest naprawdę ładnym artem. I powiem wam, że jest naprawdę równo wycięta. Zobaczymy, jak to z tyłem jeszcze. No, nie mam się czego przyczepić. Kurczę, naprawdę ładnie wycięta karta. To jest nowość po prostu, jeżeli chodzi o ETB, bo rzadko się zdarzają, naprawdę rzadko się zdarzają karty, które są tak ładnie wycięte na premierę dodatków. Odłożymy sobie te karty na bok oczywiście i bierzemy drugi boosterek. Kurczę, z pierwszego boosterka już double drop. Przełożymy sobie jeszcze może w ten sposób. O, Greedent i Geta. <laughs> Lecimy z kolejnym boosterkiem. Jest Dragonite. Tego Dragonite'a też mógłbym trafić, tego EX-a. Ładnie wyglądał, ładnie się prezentował w książeczce. No i tutaj patrzymy. Kodzik na bok. Elektryczna energia. Mroczna. No okej. I Tadbulb, Numel, Mawile, Togedemaru, Floatzel, Whiscash, Kangaskhan. Kurczę, dawno tego Pokemona chyba nie było w kartach Pokemon, no nie? Przynajmniej mi się nie kojarzy. Dolliv jest pierwszym rewersem. O kurde belek! <laughs> Scizor, o nie! <laughs> O ja! Po prostu jestem w szoku. Co się dzieje ostatnio z tymi openingami u mnie na kanale? Po prostu rozbijam banki jak leci, no nie? Drop za dropem. Drugi boosterek, a my już mamy trzy dropy konkretne. Naprawdę, o nie! Jeszcze tylko Charizarda brakuje tutaj mi do kolekcji i będę po prostu przeszczęśliwy. Kończę po prostu materiał. <laughs> Nie wierzę, po prostu nie wierzę. A co do Gity jeszcze? Gety, Gity, okej. <laughs> Tej trenerki mam full arta, no nie? Więc mam komplecik. Chociaż nie, brakuje mi zwykłej jeszcze tej karty do całej kolekcji tej trenerki. Tutaj trzeci boosterek. Jest kodzik, który też idzie na bok i mamy tutaj mroczną energię. Elektryczną. No, Energii nie trafią, ale trafią inne rzeczy, no nie? Pawniard, Sinistea, Tadbulb, Numel, Stoutland, Frogadier, Drampa. Też fajny Pokémon. To jest Pokémon, który ma zmarnowany potencjał, no nie? Za mało głośno o tym Pokémonie, jest naprawdę ładny designowo, no nie? Toedscool jest reversem pierwszym, Rowlet, wow! Fajny arcik Rowleta i Scovillain, czyli nie ma tak dobrze, ale na 3 boostery, 3 i to jakie dropy po prostu, no nie? <laughs> Ja jestem w mega wielkim szoku, co mi się udaje wyciągać z tych boosterków. Dragonite. Czy Dragonite pokaże jeszcze jeden dropik? No, powiem wam, że byłoby fajnie. Strasznie twarde te boostery. Takie odnoszę wrażenie. I tutaj mamy kodzik, który... A, trzymajcie. Miałem wszystkie zostawić sobie, ale jednym się chociaż podzielę z wami za te dropy. A tutaj jest ognista energia. Wodna. No dobra. Może ugasi moje pragnienie? <laughs> Nie, nie może tego zrobić. Bronzor. Nabble, Capsakid, Drillbur, Mawile, Bouffalant, też ładny. Lubię tego Pokemona. Crabominable. Dartrix jest reversem pierwszym, Houndstone jest drugim reversem i Palafin jest holograficzną kartą. No okej. Czwarty boosterek to był. Bez dropu w czwartym boosterku, ale mamy jeszcze 5 przed nami, no nie? <laughs> Jest Tyranitar. Tyranitar. Tyranitar mógłbym się też trafić. Bardzo fajny Pokémon. Lubię tego Pokemona. Pamiętam z Pokémon Go jeszcze czasy, jak Tyranitary wchodziły na rajdy. Się chodziło, się grało, no nie? Tutaj mamy kodzik oczywiście. Weźcie sobie też ten kodzik. Zgarniajcie ten kodzik oczywiście. Tutaj energia jest wodna. Ognista. Kurczę, cały czas przeciwieństwa trafiam <laughs> z energii. I Mawile, Togedemaru, Greavard, Lechonk, Sharpedo, Espeon. Widziałem Umbreona z tego dodatku. Jest przepiękny. Chciałbym tego Umbreona. Espeona już mam. Też fajnie było dropnąć. Floatzel, Litwick jest pierwszym reversem, drugi rewers jest Toxel i Thundurus jest holograficzną kartą. No mam nadzieję, że tego farta nie wyczerpałem już, bo kurczę, chciałbym jeszcze coś jednego dropnąć chociaż, no nie? <laughs> Daj mi, Charizardzie, jeden dropik jeszcze. Jeszcze jeden dropik tylko i ja będę przeszczęśliwy po prostu, no nie? Mega bardzo przeszczęśliwy bym powiedział nawet. I tutaj, o, uderzyłem w kamerę, przepraszam was bardzo, uderzyłem w was. Kodzik sobie zgarnę i tutaj elektryczna energia? Nie, roślinna. Kapczu, Spoink jest drugą kartą, Dynamo, Surskit, Kingambit, Oinkologne, Leather of coś tam, jakiś tam liścik, Surskit, Oinkologne jest reversem i ostatnią kartą jest Darkrai holograficzny. No, No, kurczę. Chociaż nie, no i tak nie mam co narzekać. Naprawdę ładne karty potrafiałem. Oh, lubię takie openingi, no nie? Ostatnio fart po prostu się trzyma mnie, jak nie wiem co. I żeby mnie ten fart nie opuszczał już nigdy. <laughs> Kodzik, proszę bardzo, zgarniajcie sobie energia mroczna. Tak jest, mroczna energia i Togepi. Lampent, Gloom, też fajny. Widziałem fajny illustration rare tego Glooma, ładnie wyglądał. Bronzor, Whiscash, Kangaskhan, Camerupt. O, odwrócony Buizel. Okej. Bonsly jest drugim reversem i ostatnią kartą Togekiss z tego boosterka. Zostały dwa boosterki do końca. I teraz proszę Was, zostawienie lajka i subika. To na pewno pomoże w dropieniu kolejnego fajnego dropa. Trzymajcie kciuki za tego Dragonite'a. I Dragonite, proszę, proszę i proszę ja cię bardzo. Kodzik sobie na bok odgarnę i roślinna energia. Ziemna albo walcząca, jak zwał, tak zwał. I Darumaka jest pierwszą kartą, Froakie w deszczu sobie leży. Bounsweet, Vulpix, też ładny arcik. Chandelure, Patrol Cap, Bellossom, Mawile jest pierwszym reversem i Lechonk, drugi Lechonk już w mojej kolekcji. <laughs> Będzie na wymiankę, oj, będzie na wymiankę, o kurde, Belek! <laughs> Dragonite EX! No jestem przeszczęśliwy już tym bardziej, no nie? 5 dropów z jednego Elite Trainer Boxa, to ja chyba kogoś za palca złapałem. Ja chyba kogoś za palca złapałem, no nie? Widzowie, no po prostu przyznajcie mi rację, że to, co robię w tych openingach ostatnio, to jest coś pięknego po prostu. Kart mi się naprawdę dropi tak bardzo mocno i tak bardzo dużo i w ogóle aż mi szkoda słów. <laughs> Albo nie szkoda mi słów, bo tutaj przyszedł Tyranitar, który będzie chciał opanować ten opening i pokazać, że dropnie tutaj pięknego Charizarda. Powiem wam, że jeszcze Charmandera nie dropnąłem żadnego, Charmeleona żadnego nie dropnąłem. Też troszeczkę dziwne, no nie? A wiem, że są w tym dodatku. Kodzik na bok i tutaj mamy psychiczną energię. Elektryczną. No i Snubbull, Capsakid, Drillbur, Cubchoo, Laprasik, Masquerain, Gumshoos. Yungoos jest pierwszym reversem, Volcarona jest drugim reversem i Gita, ja pierdzielę, mam jakieś déjà vu z pre. <laughs> Kolejna Gita w mojej kolekcji. Znowu powtórka. Ja, co jest grane? <laughs> Ej, 6 dropów 6 dropów z jednego Elite Trainer Boxa. Takiego czegoś jeszcze nie miałem. Nazwa tego odcinka będzie po prostu Rozbiłem Bank 2, <laughs> bo inaczej tego nazwać nie mogę. Sami widzicie dropy. No jest coś przepięknego, coś przekozackiego. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, oczywiście zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, jak i również dzwoneczek, żeby Was więcej materiałów nie ominęło. A tymczasem trzymajcie się i zapraszam po więcej openingów na kanał Ogramto.